Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Mamy w końcu ten dzień. Nadeszło Halloween, a także polskie dziady, czyli ten dzień, w którym zaciera się granica między światem żywych a światem umarłych. Ja nie przedłużam, zapraszam na ciekawostki o tym dniu. Możesz wierzyć lub nie, ale miejsce narodzin Halloween to nie fabryka cukru bądź cukierków. Jak podają wierzenia, to święto obchodzone jest od około sześciu tysięcy lat, a swoje korzenie ma w Irlandii około cztery tysiące lat przed Chrystusem. Halloween ma swoje korzenie w starożytnych celtyckich dożynkach zwanych Samhain. Ówcześni Celtowie wierzyli, że dnia trzydziestego pierwszego października granica między żywymi a umarłymi się zaciera. Umarli wracają na ziemię, siejąc spustoszenie wśród żyjących. Jedyny sposób na odpędzenie złych umarłych to przyodzianie strojów, a także założenie masek. Zaraz po Bożym Narodzeniu Halloween jest najbardziej skomercjalizowanym świętem w Stanach Zjednoczonych. Amerykanie wydają na nie prawie siedem miliardów dolarów, z czego większość idzie na słodycze, imprezy czy przebrania. Co ciekawe, spora część pieniędzy idzie na przebrania, ale dla zwierząt domowych. Z prawie siedmiu miliardów dolarów, jakie wydaje się corocznie na Halloween, ponad dwa miliardy to są cukierki. Ile łakoci kupimy za taką bajeczną kwotę? W przeliczeniu na cukierki wychodzi to dwieście siedemdziesiąt dwa miliony kilogramów. Co ma to wspólnego? Ano to, że taka waga dwieście siedemdziesiąt dwa miliony kilogramów to równa się sześciu Titanikom. Przeciętny Amerykanin zjada podczas Halloween około jeden przecinek sześć kilograma cukierków, czyli tyle, co waży chihuahua w kostiumie na Halloween. Zabawa cukierek albo psikus, czyli przebieranie się i proszenie sąsiadów o cukierki, to niezwykła przygoda, która może być zwieńczona ogromnym sukcesem. Podczas Halloween dzieci spożywają około siedmiu tysięcy kalorii. Musiałbyś zjeść sześćdziesiąt sześć bananów, żeby uzyskać ten sam efekt. Boisz się Halloween? Może być to oznaka samhainofobii, czyli lęku przed Halloween. Najcięższa dynia na świecie wyrosła w ogrodzie w Szwajcarii i miała około dziewięćset pięćdziesiąt jeden kilogramów, czyli tyle co mały samochód. Dynie i Halloween to jedno, tak samo jak cukierki i Halloween. Drążenie i rzeźbienie w dyni to świetna zabawa, ale według dawnych wierzeń to również świetne odstraszenie złych duchów, które będą omijać nasz dom szerokim łukiem. Dlatego nie wahaj się i drąż ile możesz. Zabawa cukierek albo psikus jest przeznaczona głównie dla dzieci, dlatego nastolatkowie, którzy mają powyżej dwunastego roku życia w niektórych stanach Już niestety robią to nielegalnie i grozi im za to kara do tysiąca dolarów grzywny. Myślę, że żaden cukierek nie jest wart aż takiej kary. Nie bój się, jeśli zobaczysz małego pajączka w Halloween. Według dawnych wierzeń jest to ukochana osoba, która obserwuje nas z góry i opiekuje się nami. Prawdopodobnie, i mogę się nawet założyć, bo jestem przekonany, że wszyscy zrobimy błąd w pisowni Halloween, gdyż poprawna forma pisania tego święta jest taka. Starożytni Celtowie wierzyli, że tej nocy, zwanej Samhain, zacierają się granice między światem żywych i umarłych. Wierzyli, że portale znajdujące się w starożytnych kurhanach otwierają się i umożliwiają wędrówkę między wymiarami, zarówno dla zmarłych, jak i żyjących. Bóg śmierci Samhain sprowadzał wtedy na ziemię duchy, zarówno te dobre, jak i te złe. Tej nocy wędrujące dusze zmarłych poszukiwały śmiertelników w ciałach, których będą mogły zamieszkać przez następny rok. Rozpalano ogniska i wynoszono pokarm na zewnątrz domostw, aby w ten sposób przebłagać powracające dusze zmarłych. Zgodnie ze zwyczajem w Samhain ludzie przebierali się w stare, zniszczone, najgorsze ubrania, mając nadzieję na zniechęcenie duchów. Ogniska rozpalano w hołdzie i w wyrazie wsparcia dla Boga Słońca i Światła Luga, który w tym czasie przegrywał z Bogiem Śmierci, Samhainem. Co ciekawe, dawniej myślano, że osoba, która urodziła się w Halloween, ma zdolności telepatyczne. Przesąd związany z ukrywaniem miodu, cukierków i innych słodyczy może być rozwinięty w następujący sposób. Zapach słodyczy. Wierzy się, że duchy mogą być przyciągane przez różne zapachy, w tym zapachy jedzenia, takie jak miód czy słodycze. Te mają często intensywny i słodki zapach, który może być postrzegany jako kuszący dla duchów. Oferowanie słodyczy duchom jednak nie zawsze chodzi o unikanie bytów. W niektórych tradycjach oferowanie słodyczy w noc Halloween jest postrzegane jako sposób na pokojowe załagodzenie duchów i zapewnienie sobie ich dobroci, aby uniknąć ich gniewu. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Słynny cytat z Mickiewiczowskich Dziadów trwale się wpisał już do naszej kulturowej świadomości. Co jednak wiemy o przedchrześcijańskim rytuale, którego istotą było spotkanie żywych z umarłymi?
Wiara w zjawiska nadprzyrodzone, oswajanie śmierci, odwoływania się do pradawnych wierzeń i zapomnianych już niegdyś legend. Pytania związane z tym, co następuje po doczesnym życiu. Romantyzm to kulturowy prąd, który dał początek nowym nurtom w sztuce i literaturze. Trwał od lat dziewięćdziesiątych osiemnastego wieku do lat czterdziestych dziewiętnastego wieku. Narodowi wieszcze, w tym i Adam Mickiewicz, w swojej twórczości odnosili się do narodowej historii oraz duchowości, o której już pozornie zapominano. Tak jak w przypadku obrzędu dziadów. Tak naprawdę był to zbiór szczególnych rytuałów związanych z obcowaniem żywych ze zmarłymi. Co ciekawe, nazwa dziady używana była w gwarach ludowych na terenie Białorusi, Polesia, Rosji, Ukrainy, wymiennie z takimi określeniami jak pominki, przewody, radecznica czy zaduszki. W jaki sposób dawni Słowianie obchodzili święto przodków i co zostało nam dzisiaj z przedchrześcijańskich tradycji? Bo trzeba zaznaczyć, że obrzęd znany ze słynnego utworu Mickiewicza różni się jednak w szczegółach z faktycznym rytuałem wywoływania duchów. Akcja drugiej części Dziadów rozgrywa się w przeddzień Dnia Zadusznego, nocą, w kaplicy, gdzie zgromadziła się grupa ludzi z pobliskiej wioski. Przewodniczy im guślarz. Zebrani wzywają kolejno dusze czyśćcowe, chcąc ulżyć im w cierpieniu. Na ich wezwanie przybywają trzy rodzaje duchów. Duchy lekkie, symbolizowane przez dzieci, Józia i Rózię, które nie doświadczyły żadnego cierpienia za życia. Pośrednie, duch Zosieńki, pasterki, która grała na uczuciach innych śmiertelników, oraz ciężkie, a więc upiór pana, który bezwzględnie krzywdził swoich poddanych. W rzeczywistości jednak najważniejszą częścią dziadów była możliwość spotkania się z duchami przodków, które w wyjątkowym czasie chwilowo powracały w swoje rodzinne strony. Połączenie ze światem zmarłych wymagało jednak odpowiedniego przygotowania, swoistego ugoszczenia. W tradycji słowiańskiej dzień spotkania ze zmarłymi obchodzono kilka razy w roku. Najważniejszymi terminami były jednak przesilenia, przełom kwietnia i maja, a także jesienna noc z trzydziestego pierwszego października na pierwszego listopada, noc zwaną zaduszkową, będącą przygotowaniem do święta zmarłych.
Według dawnych wierzeń w ramach tak zwanego święta przodków należało w odpowiedni sposób ugościć przybywające dusze, by zyskać ich przychylność, zaufanie i opiekuńczą moc. Specjalne względy można było sobie zapewnić odpowiednim jadłem i napitkiem, choćby kaszą, chlebem, miodem, jajkami czy kutią. Warto podkreślić, że ucztowano nie tylko w domach, ale i na cmentarzach, bezpośrednio na grobach najbliższych. W ten sposób chciano nawiązać połączenie ze strefą sakrum. W rytualnych obrzędach szczególną, choć niekiedy anonimową rolę odgrywali żebracy, których w wielu rejonach słowiańszczyzny nazywano również właśnie dziadami. Stanowili oni rodzaj medium, duchowych przewodników, którzy mieli wiedzę umożliwiającą kontakt z nieśmiertelnymi istotami. I dlatego do nich właśnie zwracano się z prośbą o modlitwę za dusze zmarłych przodków, w zamian częstując specjalną strawę czy dzieląc się datkami pieniężnymi. W Mickiewiczowskich dziadach pojawia się zresztą postać guślarza, osobnika, który w religii Słowian uchodził bądź za wróżbitę, maga czy szamana, przewodnika w rytualnej tradycji. W tym odcinku tyle na temat ciekawostek o tym święcie. Mam nadzieję, że się podobało i kiedyś jeszcze wrócicie na ten kanał. Zasubskrybujcie proszę tam na dole, a ja wam życzę przerażającego Halloween.
I run away. I run away. I run away.